Siemano, widzowie, a dzisiaj robimy test loda kaktus miętowego. Ogólnie takie normalne kaktusy, ale takiego to jeszcze nigdy nie jadłem. Ogólnie. Zostawcie subika. No, więc co tu, czekajcie. A to jest to, czyli najlepsze, co może być. No to wiem, jak smakuje, to też się. Nie widzę, to inaczej troszkę smakuje, chociaż tak, no, nie wiem, może troszkę inaczej. Okej, widzę już tutaj, no to gdzieś to, ale okej. No rzeczywiście ten smak takiej mięty. Ja tak mięta, no nawet lubię miętę. Czuć miętę czuć, a tu? No tu też to czerwone, to też czuć taką miętę, no. Rzeczywiście, ja to w ogóle zobaczyłem na reklamie i musiałem to kupić. No, więc taka ocenka to myślę, że takie 6, mocne 6,5 na 10. Może nie, 7 na 10 takie tam. No, więc to jest moja ocena. Oczywiście brudny jestem.